Witam was wszystkie byczki, ja jestem Adrian Clarson. No i dzisiaj zostaniemy nauczycielami, no któż by się spodziewał. Jak widzicie, mam tutaj pełno pięknych akcesorii, na przykład gumki w różnych dziwnych miejscach. Mam mojego dziobaka kwaka, aka papugę na ramieniu. No i oczywiście piękną tutaj nową koszulkę od Miss Gagi. Wszystkie te rzeczy i jeszcze wiele innych możecie znaleźć na dole w opisie. Macie tam linkacza misaga kropka p l. No a teraz lecimy do nauczania. No to wiecie, no to zaczynamy naszą przygodę z moim dziobakiem papugą. Na głęboką wodę wpadliśmy jak to piraci. No i co, mamy teraz w ogóle nową grę. Losowanie jakieś jest, no powiem wam, świetna zabawa. Postanowiłem, że z moim dziobakiem będziemy ekspertami od W F-u, bo wiecie, na W F-ie najlepiej jest, nie wiesz, rzucasz dzieciakom piłkę i nic nie robisz. Będę miał dużo czasu, żeby na telefonie posiedzieć. No żyć nie umierać, nie? No wiecie, takie typical, nie? Typowe, typowe życie. Biorę tą robotę, nie przejmuję się. No i, no i na starcie co? WF-ista oczywiście, bijemy się. No wiadomo, że na W F-ie dzieci się będą, będą biły niechcący, chcąc czy nie chcąc, nie? Ktoś w piłkę kogoś rzuci. No to co? Co, co z nimi możemy robić? No oczywiście przerywamy tą walkę, a nawet trzeba, widzę, trochę się przyłożyć niestety do, tej, do tego. Nie mogę sobie raz kliknąć i nie będzie wszystko załatwione. Trzeba trochę użyć siły. Trochę dziobaka kwaka tutaj trzeba. No i co wy, drogie dzieci, macie tutaj mi do pokazania? Mamy tutaj pierwszą rzecz, golf jest grany na polu. No pole golfowe, golf, no dam wam tutaj, o, ptaszka, piękne V. Nie umiem w ogóle pisać i rysować, więc te krzyżyki pewnie i te ptaszki będą krzywe i latały, wiecie, gdzieś w kosmosie, ale dobra, nieważne. Yy, miłość jest punktem w piłce? Coś mi tutaj nie gra. Wydaje mi się, że miłość nie jest punktowana w grach. No nie wiem, jak tam u was, wiecie, na, na boisku jest, no wiecie, jak lubisz kolegę, powiesz, że go bardzo lubisz, no to ci może punkty da, nie? Może na bramkę nie będziesz musiał iść, ale no nie wiem, zobaczymy. Yy, w rugby, amerykańskie sporty, no nikt tam ich nie zna. You score bramki? Nie, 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 nie dostajesz bramek. No i perfekt, no perfekt wam powiem, no wiadomo, że jestem mistrzem od sportu, no przecież. Yy, Dawid Beckham, yy, no Dawid Beckham tam jakiś, dobrze, dam ci ptaszka powiedzmy, nie znam, nie znam ludzi, bo ja jestem najlepszym sportowcem przecież na tym świecie, to jest moja sala W F-u, ja mam rację zawsze. W krykieta piłka jest czerwona, nie mam pojęcia, czy jest czerwona, pewnie jest biała jak moja koszulka na przykład, dam mu X-a na przykład. I w hokeju, czy krążki są białe? No tutaj akurat jestem pewien, no, no, no krążki są czarne, nie, no wiecie, no czarne jak mgła, no powiem ci dziecko, nie zdajesz. Yy, moje marki były złe, najwyraźniej ja też nie zdaję, ale ja mam rację na tej sali, więc on mi nie może wymówić, że ja nie miałem racji, bo to on idzie z jedynką do domu i to on będzie miał przechlapane, a nie ja, prawda? No ja dostanę swoją wypłatę, no.
W krykiecie y, punkty dostajesz za dotknięcia? No na pewno nie, no jakie dotknięcia w ogóle? W krykiecie tam się pałką chyba odbija, no coś, coś takiego było. Pamiętam, jak się w Palanta u nas grało, to jest to chyba, chyba podobne i to było, to była fajna gierka w ogóle, pograłbym sobie w takie coś. Teraz już powiem wam, wiecie, trochę szkoda, bo na W F jak się chodziło i czasami się pograło w jakiegoś zbijaka, czy właśnie jakiegoś palanta, czy tam wiecie, jakieś tam zapasy, czy coś takiego, no to to było, to były fajne czasy, to były fajne czasy, nie powiem, no. Tenis, ten tenis player, jakiś tam Tiger Woods, na pewno, tak, tak, na pewno, każdy go zna przecież bardzo dobrze, no, no, tak, tak. I czy dzidami się rzuca? No rzuca się dzidami, no co masz robić z dzidami? No rzucasz, nie? Bierzesz włócznię i ją rzucasz wagę na przykład i potem Aga coś mówi na przykład.
Co?
<laughs> No właśnie, no widzicie, działa. I teraz musimy znaleźć, w ogóle czemu oni są na sali do... Czemu na mojej sali jakimś cudem stoją ławki i w ogóle ktoś będzie śmiał jeszcze tutaj oszukiwać? Na mojej sali gimnastycznej postawili ławki, nie grają w piłkę i ktoś jeszcze, mam tyle celowniku, śmiesz oszukiwać? Jak już postawili tam ławki, to powinniście się uczyć i być grzeczni i rzucać piłką, a nie jak ona podglądywać od koleżanki. To jest nie... To jest nielegalne. Grozi ci za to, przed chwilą twoja koleżanka wyleciała, a teraz lecisz za to samo. Do dyrektora. I czemu w ogóle jestem dziewczyną, Aga? <laughs> Nie zmieniłem sobie, nie jestem dziewczyną tutaj. O, zaraz będę miał outfit sportowy, muszę, będę musiał go założyć. Nieważne, ile to będzie mnie kosztować pieniędzy, reklam. Ubieramy kostium sportowy, bo to wiecie, mój, mój dzisiaj styl, nie? Moja stylowa. Czemu, czemu ona się tak dziwnie... Ciekawe co będzie, jak przytrzymam cały ten ołówek i z, po prostu zlecę go całego. Do gumki go ścisnę. No i co, on nie jest ostry? Czemu nie jest ostry? No co to za, co to za oszukaństwo jest? Na maksa i zostawimy taką mini, mini pici pici tylko. Taką pici pici. Pyk. Nearly there, dobra, prawie. Prawie. O, no i mamy małego dzymbelka ostrego. Damy go uczniowi, którego, wiecie, bardzo lubimy, nie? Z miłości. I musimy się zapytać klasy. Drogie dzieci, jaka jest nazwa kogoś, kto surfuje po internecie? Pingwin? I pytanie jest dziwne, i odpowiedź jest dziwna. Nie no, nie, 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 na pewno się nie zgadza dziecko. Dobra, tutaj pani z pierwszej ławki. Czekolada. Też nie? Uff, dobra, miałem rację. Powiem wam, ja myślę, że ja czegoś nie wiem chyba, bo ja nawet nie wiem, o co chodzi. Mars. Nie no, Mars to taki batonik, no to na pewno się nie zgadza. No właśnie, no wiedziałem, widzicie dzieci, możecie mi zawsze ufać. Ja jestem wiedzą mądrości, oazą spokoju. Safari. Chodzi o przeglądarkę, no to tak, no to dobrze, dobrze dziecko, to wszystko, wszystko wiemy, dobra. Pobawimy się dzisiaj w plastykę ewidentnie, bo dzieci mi nagle przyniosły obrazki. Pierwsze, co, co miał narysować, no to miał narysować kogoś, miał narysować sprzęt, który jest w tatu- tam gdzie się tatuażuje, w salonie, tatu- wiesz, tam gdzie się tatuażuje, to salon się nazywa po polsku, no właśnie. No i to na pewno nie jest to, no. Narysuj Narysuj biurko z, tutaj z komputerem, myszką, ale myszki nie ma. O, no to jest pytanie. Miał narysować komputer, tu się zgadza, tutaj dam, wiecie, ptaszka. Yy, aha, to...
Pała! Pała miała być! Czemu pał nie wstawiasz? Kto cię szkolił na nauczyciela?
Po pierwsze miała być w ogóle pała, a po drugie chciałem, myślałem, że jak narysuję ptaszka nie w kwadracie, to przejdzie, a zaznaczyłem go gdzieś w kilometrze.
Nie.
<laughs> Myślałem, że będę mógł sobie zaznaczyć. Monitor dziesięć na dziesięć, yy, klawiatura dziesięć na dziesięć, myszki brak, okej, zero na zero, nie zdajesz, wylatujesz, nie narysowałeś myszki. <laughs> Ale od razu, od razu mnie skasowało, no i co, no. Ale przynajmniej odblokowaliśmy nowy outfit. Ja teraz idę na przerwę, wypić kawkę, obejrzeć reklamę, no i wracam za chwilę, nie? Patrzcie, jak pięknie wyglądam. Czy to nie jest w ogóle nauczyciel, którego byście zawsze chcieli widzieć za biurkiem? Zawsze wam same dobre oceny daję, zawsze wam najlepsze gry na W F-ie daję i, i wiecie, szóstki lecą, wiecie, piątki, spóźniłeś się na lekcję, nie ma problemu, nie przyszedłeś, nie ma problemu. Najlepiej, nie? Dokładnie, najlepiej. Więc takim dzisiaj będziemy, lecimy dalej. Jest moja sala ulubiona, w ogóle się nie zastanawiam. I musimy wyczyścić tablicę, no. Czemu w ogóle w sali sportowej jest tablica? Czy oni tam, czy ja na serio im tutaj rysuję, wiecie, że musicie kopnąć piłkę z taką siłą, żeby ona odbiła się od ściany dziesięć razy i wpadła idealnie do kosza? No bo jeżeli tak, no to nawet nie wiedziałem, że taki mądry jestem na, tym, na tych lekcjach, nie? Teraz w trakcie przerwy, wiecie, na kawce, jak sobie zmieniałem mój, mój strój tam, wiecie, w gabinecie nauczycielskim, dzieci się niestety źle zachowywały na przerwie, no i co? Musimy je odesłać, jednego musimy odesłać do dyrektora, bo ja się nie będę złymi dzieciakami zajmował, to nie moja robota, ja się tylko dobrymi zajmuję. Tutaj tego przepuścimy o dziwo, bo on był, bardzo dobrze się zachowywał, yy, był, dał mi, wiecie, ciastka i czekoladkę, no i ten, ten chciał pobić ucznia, więc wiecie co? Wyciągam tutaj y, dziobaka kwaka, no i robię mu to, co tutaj teraz mu robię. Czyli strzelam do niego z mojego pistoletu, no i sorry, ale no już nie wstaniesz, dziecko, no jak do, dziobak kwak w ciebie strzeli, no to już... Już, już, już nie wyjdziesz, no, no nie ma, nie ma opcji, zostajesz w szkole na zawsze już generalnie, no już będziesz musiał do końca życia uczyć się w mojej sali, do końca życia będziesz mi piłki podawał, no i nie ma dla ciebie ucieczki, no. Ledwo zaczynam lekcję o jedzeniu w mojej pięknej kuchni. To jest, wiecie, tak naprawdę nie, to nie jest kuchnia, to nie są lekcje, to jest moja prywatna kanciapa, w której sobie kawę zaparzam. No ale tutaj przy okazji z mojej, wiecie, dobroczynności ducha daję im czasami tutaj lekcje przeprowadzić, pokazuję im, jakie magiczne rzeczy potrafię w kuchni, wiecie, jakimi naleśnikami potrafię obracać. Z-, no w ogóle chcecie się tu bić? Jak śmiecie się tu dzieci bić w mojej sali? No w ogóle to jest niedopuszczalne! Won wynocha! Teraz się trzeba zapytać klasę po tej bójce, bo jestem po prostu wściekły. Jakie warzywo może być oystrem, cheesenutem i coś tam w ogóle, nie wiem, co to jest napisane tak naprawdę. Zapytamy się go. Mushroom. Nie no, nie może być grzyb. Czy to był słaby wybór?
Mm, nieprawda, to był dobry wybór, nie zgadzam się. Mięso z jelenia, jaką ma nazwę? No na pewno nie morskie żarcie, no. Z tego co wiem, jelenie jeszcze nie pływają w wodzie, no. Nie wiem, w jakich wy czasach żyjecie dzieci, ale no, no ja w takich nie żyję. Vention, nie mam pojęcia, o co chodzi. Najwyraźniej tak się nazywało, ale w mojej klasie ja zawsze mam rację, więc no... Sorry dzieciaki, sorry. Pomimo tego, że słabe oceny daliśmy, no to wiecie. Snajperką moją, dziobakiem kwakiem, łapanie tutaj osób, które ściągają, nie mam, nie mam żadnych z tych problemów. Perfekcyjna reakcja, zero szans w ogóle, nie macie absolutnie, nie polecam tego robić. Ktokolwiek chce, ktoś jeszcze chce? Ty chcesz? Żółta czapka? Żółta czapeczka, dostałeś pałę, no.
Ja chcę! Ja chcę!
Po łapaniu niegrzecznych dzieci z dziobakiem kwakiem, tutaj on, on generalnie zrobił całą robotę i strzelał. Nawet jakieś niegrzeczne dzieci tutaj zza rogu mi wyszły i na mnie krzyczały. Myślą, że w ogóle mogą takie rzeczy robić, od razu musiałem je odesłać do, na, do Miss Agi, dyrektora. Teraz tutaj jesteśmy w klasie kolejnej. I co ty, drogie dziecko, narysowałaś? Narysuj kobietę jeżdżącą samochodem. No, no nie wiem jak wy, ale łysej kobiety z wąsem jeszcze nie widziałem, więc wydaje mi się, że niestety dziecko, ale nie masz racji. No to, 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 to tak nie działa niestety, no sorry. Kolejna, co ty masz do pokazania? Chłopak, pięć balonów. No nie wiem, czy umiemy liczyć, ale ja tu widzę sześć. sześć nie równa się pięć. Szybka matematyka. Dam mu X-a tutaj z kokardką i powiem do widzenia. Najlepiej naucz się liczyć, dziecko, do pierwszej klasy lecisz. Sorry, fawory. Narysuj człowieka zastanawiającego się, jakie słuchawki ma kupić. No, ostatnio jak byłem w elektroniku, no to słuchawki wyglądały, jak wiecie, na uszy były, a nie jakiś telewizor i to na przecenie, nie? No, no ewidentnie tutaj coś się nie zgadza. Jak chcecie przeceny, to lepiej wejść na sklep Miss Agi i tam kupić jakieś fajne rzeczy, na przykład dziobaka, kwaka, papugę, będzie mógł wam też na ramieniu siedzieć i sobie strzelać. No, a nie jakiś tutaj, nie wiem, dam mu tutaj Xa z kokardką, żeby nie był smutny, ale no sorry, dzieci nie umiecie liczyć, no same złe rysunki były. Z- zwierzę z dobrymi, dobrym wzrokiem, no eagle, no sokół, no, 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 no zgadzałoby się, no zgadzałoby się, dam ci wstążeczkę jeszcze nad tym ptaszkiem, no daję ptaszka, pytanie o ptaszkach było, wszystko pasuje, nie? Zwierzę z Afryki, wiewiórka. No, z tego co widziałem, no nawet po moich drzewach za oknem chodzą wiewiórki, więc chyba w Afryce nie są, no więc dam ci tutaj Xa takiego klasycznego, bo to totalna chyba ściema jest. Tam może jakieś wiewiórki by się znalazły, ale wątpię, chyba by tam się ugotowały generalnie. Coś, materiał, przez który można patrzeć, no. Opakłe. Co to jest w ogóle? Co to jest? Jak ktoś wie, co to jest, to mi niech napisze, bo ja powiem wam, nie wiem. Wydaje mi się, że nie można przez to patrzeć, dam mu Xa. No i oczywiście miałem rację, no bo wiadomo, że Adrian, nauczyciel Clarson ze swoim dziobakiem, kwakiem ma zawsze rację, nie? No prosta piła, no. Rośliny potrzebują światła, żeby rosnąć. No, No tak by było, no, no jakby się chował, trzymał w piwnicy, no to, to by nie, nie pykło im generalnie, więc dam ci tutaj ptaszka i bardzo dużo zawijasów, bardzo dużo dam ci zawijasów. Yy, uznało to za X-a generalnie, no coś ci nie pykło, no <laughs> nie moja wina, że to za X-a ci naliczyło. Zwierzę, które nosi się, wiecie, z dumą. No, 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 no jak tutaj mamy napisane, że lew, no, no lew ma wielką grzywę, no każdy się go boi, no da, dam ci tutaj też ptaszka, ale bardzo dużo zawijasów dam, jak uzna to za X-a, to nie moja wina. No uznało za X-a niestety, no nikt nie lubi moich zawijasów, no ja nie wiem, jak ja bym zobaczył taki test i takie, takie byłyby oceny, wiecie, że tutaj jeden punkt na jeden, jeden punkt na jeden, a byłoby coś takiego, no ja bym się ucieszył, nawet pytania nie widzę generalnie, no nawet nie wiem, jakie głupoty napisałem, no super, super by było. I zwierzę, które ma macki. No, ośmiornica, czy tam kamarnica, czy tam jedno, drugie, no wiecie, to tam, no, no wszystko ma macki. Dam ci teraz normalnego ptaszka, żebyś się nie obraził, dziecko, no bo no jakbym ci te same zawijasy dał, to byś wszystko miał X-a, no to, to, to ciężko by było, ciężko by było. Zwierzę z paskami, krowa. No, mamy tutaj nawet krowę z tyłu, no poduszka taka sobie leży, no, no tam nie ma, tam, tam nie ma pasków, sorry, no tam są łatki, no. Generalnie dostajesz serdecznego X-a, powodzenia, jeden na trzy niezaliczony.
Nie mówi się Adrian Xa, tylko pałę!
Pałę nie daję, ja jestem grzecznym nauczycielem i daję serdeczne X-y, bo ja nie chcę, żeby żadne dziecko było smutne. A tak naprawdę teraz przejdziemy do rzeczy. Z, y, zwierzę, które je muchy. Wilk. No sorry, ale pała się należy, no. <laughs> Dostałeś pałę za to, niewiarygodne. Grupa, grupa, y, wiecie, tą z trąbą, o, słoni, to było słoni, dobra. Y, parada. Parada słoni się mówi? Na słonie się jakoś mówi, jak jest grupa słoni, to jakoś specjalnie. Bo każde zwierzęta mają jakąś swoją nazwę, na przykład jak jest gru grupa rybek, to nie mówi się grupa rybek, tylko tam ławica się na przykład mówi.
Ławica.
No właśnie, widzicie, każda jakaś tam grupa zwierząt ma swoją nazwę, nie? I te słonie najwyraźniej też mają. Parada, mi się wydaje, że to może być, ma sens, no i, i miało sens, mało sens, widzicie? Nawet nauczyciel, który wie wszystko, czasami może się czegoś nowego nauczyć, no. Parada słoni, no kto by się spodziewał. Dobra, teraz prosta pytania, prosta piła generalnie do, do moich uczniów kochanych tutaj. Pierwsza ławka, metal. Jaki jest najpopularniejszy metal na ziemi? No jakiś tam metal, nie? No jakiś tam metal, nawet w sumie nie wiem sam. Diamenty. No każdy, kto grał w Minecrafta, to wie, że diamenty nie są najbardziej popularne. No każdy wie, że żelazo jest najbardziej popularne.
Cegły!
Metal ma być, a nie jakieś cegły. Ce- Kiedyś cegły, jak były bardzo update'y małe, to były największą rzadkością, bardziej nawet niż diamenty, nie? Po prostu musiałeś iść kilometry przez góry i rzeki, i doliny, i ławice, i parady słoni musiałeś przechodzić, żeby znaleźć jeden kawałek, kurde, gliny, który mogłeś zrobić potem cegłę z niej.
A teraz co? Aga mówi cegły, że są popularne, no, no chyba się jej pomieszało. Aga, chyba pała się należy za to, naprawdę, no. O, on powiedział żelazo.
No co, metal jest twardy, cegła jest twarda, wszystko się zgadza.
Cegła jest czerwona, i no ale jest tam twarda, no ale co tam cegła? Cegłą pod ziemi nie znajdę, no ją tam wiecie, no glina w wodzie pływa sobie, nie? No w sumie nie zawsze, bo ta glina to może być wszędzie, ale no to już... Powiedział żelazo, po... uczeń powiedział żelazo, już się niecierpliwi ewidentnie, no. Gra w Minecrafta ewidentnie, kopie se kilofem w wolnym czasie, wie wszystko po prostu ewidentnie. Jaka jest najtwardsza substancja na ziemi? Każdy wie, że to obsydian przecież, bo to wiecie, też gra w Minecrafta, nie? No to musi być obsydian. Nie, nie no, bedrock w sumie jest najtwardszy, bo go rozwalić nie można, no właśnie. On tu mówi jakiś tam węgiel, yy, ja to w ogóle go się nie interesuje, wiadomo, że węgiel to tam wiecie, kurczę, kamiennym kilofem można rozwalić. Kości? Moje kości tutaj są najtwardsze? No nie, już połamałem sobie milion razy pewnie jakieś żebra, nawet nie wiedziałem jak byłem mały, na pewno nie są najtwardsze. Co ty tu masz? Diamenty. Hmm, najtwardsze diamenty? Powiem ci, dzieciaku, nie masz racji, na pewno nie masz racji. Pewnie uznam tutaj gra, że ma rację, ale on nie ma racji, nie ma pojęcia w ogóle o co chodzi. Diamenty najtwardsze, każdy wie, że teraz wylazł netherite, który jest najtwardszy. Jest koniec roku, ostatnie rysunki na zaliczenie. Kto narysuje najładniejszego zdaje. Tutaj miał narysować górę Fuji. Narysował mi tutaj jakąś yy, statuę wolności piękną. Generalnie ten rysunek jest taki piękny, że no sorry, ale musisz tutaj zdać generalnie, nawet jak masz źle. Nie obchodzi mnie to, że źle narysowałeś. Zdajesz, szósteczka, przechodzisz dalej, ukończyłeś semestr, gratulacje. Yy, narysowałeś mi wodospad. Nie no, wodospad jest super generalnie. Z czego, że to miała być tam jakaś tam walej, jakieś tam coś tam walej, no okej, dobra, dobra. Wodospad jest super, zdajesz generalnie, nie obchodzi mnie to, że to jest źle. Czy zdasz? Miałaś narysować Francję. No generalnie narysowałaś mi jakiś kawałek ziemi, nie obchodzi mnie co to jest, nie zdajesz, pała, koniec roku, zawaliłaś semestr, jedynka, pała do dyrektora, sorry. Nie, spod- nie lubimy cię już. Nie ma w ogóle opcji. To był dzwonek na moją przerwę, więc czas na generalnie kończyć odcinek. Czas sobie wypić kawkę, jak każdy szanowny nauczyciel, zagryźć sobie ciastkiem. No i co ja wam mogę powiedzieć, byczki? No do kolejnego spotkania ze mną i z dziobakiem, papugą, ptakiem. A na razie to zawijam bagietę.